No nie słuchałem nuty Gimpera i Ignacego, to pewnie kurwa jakiś kurwa generyczna piosenka Gimpera, no, która brzmi tak samo jak każda inna.
Z aktualną masą to mogę poręczyć. Przebiegniesz 100 metrów i się kurwa zmęczysz. Pobiegi w terenie to moja zaprawa. Więcej już nie będę dawał na kebaba.
No ho, na kebaba. Ja już zjadłem trzy, tak zaczyna się zabawa. Jeszcze energola, łyk, dopaminka wjeżdża. Ja jestem sobie w kurwę silny, bo podbiłem teścia.
Nie omieszkam domniemać, że te wszystkie ścieki trzymasz głupi głupku w kasetce na leki. Więc powiem ci bez beki, że wykończysz wątrobę. Odłóż tę strzykawkę i dzwoń po pogotowie.
Dbam o swoje zdrowie, dziękuję ci szczerze. Biegać to se może bilon na spacerze. Ubiegnę cię, gościu, zabierz się do pracy. Nie świruj biegacza, panie polewacy.
Alkohol mi dawno, mordo, wypadł z głowy. Nie masz czasem sesji w sądzie rejonowym? Kiedyś polewałem, dziś to nic nie zmienia. Ciebie znowu skaszę, sąd za pomówienia. Biegnę zwiewnie, chętnie gnam. Sięgnę, ścięgnę kolejny yard. Niedorzeczne jest, Tomku, jak te wredne brednie namiętnie pchasz.
Nie wiem, co cię boli, non stop mięśnie pięknie same rosną. Teściem zwiększę moc przyrostów, bo na cheatach gra cały czas. Mądraniński jesteś w necie, aż ci dupę liżą. Lubisz trudne słówka, no to wypierdalaj chyżo.
Napędzony jestem tak, że aż ci biegiem minę. Byś nie stał w pizdu z łóżka, gdyby nie Medikinet.
Mordo, myślisz, że niby masz rodzinę? A to do mnie mówisz tato, no bo cię stworzyłem.
Ja tu jestem ojcem, mam rodzinne życie. A ty znowu obrażasz biedne kobiety w zgrzycie?
No to widzę, że ze śmiechu kurwa niezła sraka. Zaraz pękniesz jak kondom sta...
Najważniejsza jest rodzina.
<laughs> No to śmieszne, to mi się spodobało.